Muszę pomyśleć.
Uff, na twoim miejscu nie otwierałabym pudełka. Nie wiadomo, jaka klątwa jest w środku.
A co tu myśleć? Zrezygnować z willi? Tam nie ma żadnej klątwy.
Kitty ma rację, nie potrzebuję problemów.
Że co? Rezygnujesz ze swojego dziedzictwa?
Tak, odeślę to wszystko jutro.
Dokładnie, Amelko.
Amelko, popełniasz błąd. Pomyśl jeszcze raz.
Może w pudełku są jakieś śmieci i dostanę przez to klątwę.
A może jest tam biżuteria i pieniądze?
Leo, koniec! Zdecydowaliśmy nie otwierać pudełka. To może być niebezpieczne.
A może tylko rzucimy okiem, co?
List wyraźnie mówi, że pudełka nie można otworzyć.
Ja się nie zgadzam.
Leo, uspokój się. To nie twoja decyzja.
Leo, to jest mój spadek i zrzekam się go. Jutro pójdę i podpiszę wszystkie papiery.
Kitty, po co jej tak nagadałaś?
Leo, zachowujesz się, jakby to był twój spadek, a nie Amelki.
Przez ciebie zostaliśmy bez willi.
Lepiej bez willi niż z klątwą.
Wiem, jak możemy się zabawić. Zróbmy sobie nocną imprezę.
Jestem za.
A będą słodycze?
Oczywiście. Zaniosę pudełko, żeby nie raziło Leo w oczy.
W porządku, dobra, idź.
Prawdopodobnie powinnaś go odłożyć. A słyszeliście, że w przyszłym tygodniu w kinach pojawia się fajny film animowany?
Tak, widziałam zwiastun. Od dawna chciałam na niego pójść. Może pójdziemy wszyscy.
Leo, pójdziesz z nami? Leo, Leo!
A co?
O czym ty tam myślisz?
O spadku Amelki. Jak mogłaś odmówić?
Zapomnij o tym, jutro już go tu nie będzie.
Może jeszcze to przemyślisz?
Nie, już podjęłam decyzję.
Leo, wybij to sobie z głowy.
Robi się późno, chodźmy spać.
Nie mogę spać. Co jest w tym pudełku? Tylko zerknę, nikt się nawet nie domyśli, że tam zajrzałem. No tak więc...